Cześć, jestem Daniel, pochodzę z Kalifornii. Moją wielką pasją jest muzyka, gram na gitarze od pięciu lat. Moją drugą miłością, jeśli chodzi o wykonywanie muzyki, jest śpiew, który właśnie dzisiaj zaprezentuję w moim wykonaniu. No, co prawda jeszcze się nie zdecydowałem co do piosenki, ale najprawdopodobniej będzie to yy, piosenka Sweater Weather zespołu The Neighbourhood. No więc cóż, zapraszam. Pozdrawiam całą szkołę. Z, nie, całą. I wszystkim uczestnikom Mam Talent życzę powodzenia. I już.
Panie i panowie, na naszej scenie Daniel Guzenda!
Daniel Guzenda!
Say my name, say my name. You acting kinda shady, it's calling me baby. Why the sudden change? Say my name, say my name. If no one is around you, say baby I love you. If you're running game, oh no. Say my name, my name, say my name. Any other day, I would call, you would say, baby, how's your day? But today ain't the same. Every other word is a huh, yeah, okay. Could it be that you're at the creep if another lady? So if you took it there, first of all, let me say, I am not the one to sit around and be played. So prove yourself to me, I'm the one that you claim. I don't just say the things you said to me yesterday. I will let you say that I'm assuming things. Something's going down, that's the way it seems. It shouldn't be the reason why you acting strange, yeah. Nobody's holding you back from me, 'cause I know how you usually do when you say everything to me times two. Why can't you just tell the truth? If somebody's there, then tell me who. Oh. Say my name, say my name. If no one is around you, say baby I love you. If you're running, say my name, say my name. You acting kinda shady, and calling me baby. Why the sudden change? Say my name, say my name. If no one is around you, say baby I love you. If you're running game, oh no. Say my name, my name, say my name.
I know that they say that some things are better left unsaid. Oh. And it wasn't like you only talked to him and you know it. Oh no, no. And all of these things that people told me keep messing with my head. Yeah. You should have picked honesty, then you may not have blown it. But you don't have to say just what you did. I already know. I found out from him. Now there's just no chance for you and me, and there'll never be. Don't you make you sad? You told me you love me, why did you leave me all alone? Now you're telling me you need me when you call me on the phone. No, no, no. Girl, I refuse. You must have me confused with some other guy. Your bridges were burned, and now it's your turn to cry. So cry me a river, cry me a river, oh no. Cry me a river, cry me a river, oh no. Say yeah, yeah, you say yeah, yeah, you say yeah, yeah, you say yeah. I say no, no, you say yeah, yeah, I say no, no, you say no, no, ah. Say my name, say my name. If no one is around you, say baby I love you. If you're running, say my name, say my name. You acting kinda shady and calling me baby. Why the sudden change? Say my name, say my name. If no one is around you, say baby I love you. If you are running game, oh no. Say my name, my name, my name, then cry me a river. Say my name, oh no. Say my name and then cry me a river.
Brawa!
Kochani, podobał wam się występ Daniela? Pokażcie to!
Pragnę zaznaczyć, że Daniel już nieraz występował na naszej szkolnej scenie, lecz zawsze z gitarą. Tym razem nas zaskoczył i y, pracował swoim głosem. Y, co na to powiedzą jurorzy? Prosimy o opinię pana Topińskiego jako anglistę. Pan zrozumiał wszystko w tej piosence.
Ta. Say My Name to tak, ale resztę to... Ale tak, y, mam wiele uwag. I teraz tak. Pierwsza, wróć do gitary. Druga, y, zrobiłbyś wielką karierę, gdybyś nagrał płytę z tego typu utworami jako kołysanki dla dzieci. Usypiałyby normalnie w pięć minut. Miałem wrażenie, że zabrakło ci energii pod koniec i Red Bulla trzeba było ci podrzucić, bo, bo tak, bo tak zdychałeś po prostu, zdychałeś powoli. I dlatego mówię, brakowało mi tego dynamitu jakiegoś, no.
No ale...
Pani Aniu?
Właśnie, właśnie. Tak, bo ona mnie też w takie trochę wprowadziła odrętwienie, ale rozumiem, że miała, tak? To taka deliryczna jakaś piosenka.
Słucham? Jeszcze raz.
Deliryczna, taka...
Tak, liryczna piosenka.
A. Więc tak, cel osiągnięty. Natomiast da, Daniel, rozumiem, że ty te próby odsypiasz na polskim, bo widzę, że talent kwitnie, a na polskim...
Staram się, proszę panią.
Okej.
Raz, raz. A ja, Guziec, myślę, że brakuje tutaj twojej drugiej duszy, jakim jest w internecie. Występ wasz był niesamowity. Z Zacharem. To było czad. Tutaj to żeś kurka wodna troszeczkę zaspał sprawę. Z Zacharem było to lepsze.
No wiem, że z Zacharem lepsze.
Brawo.
Kochani, podziękujmy Danielowi ogromnymi brawami.
Brawo, Daniel. Proszę Państwa, przed nami ostatni uczestnik tej edycji. Na scenę zapraszam ucznia klasy pierwszej A. Przed Państwem Adrian Stankiewicz.
Dobra, teraz trochę klasyki. Dzięki.
To był niezwykle oryginalny występ na zakończenie naszego programu. Po raz ostatni y, prosimy o opinię jurorów.
Sprawdźmy.
Ja tak monotematycznie powiem, jak zwykle nic nie zrozumiałam, ale podobało mi się. Podobało mi się, bardzo mi się podobało.
Panie Czopiński.
Ja cały czas powtarzam, trzeba się uczyć języków obcych, no. Ja podobało mi się, uważam, że jak na, na twój wiek, tak, to jest super. Słyszałem i widziałem w ogóle wielu wykonawców tego typu muzyki, to jest bombak czy coś tego typu, tak? Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, ale yy, no naprawdę jest to niezłe. Ale jeszcze masz lata pracy, żeby tak osiągnąć profesjonalizm taki właściwy, ale jest super.
Beatbox. To był beatbox.
Panie Jarosławie.
A ja podziwiam... A ja podziwiam ciebie, że wytrzymałeś nerwowo i nie eksplodowałeś, bo wszystko, co mogłeś pokazać, to w pewnym stopniu zawinił sprzęt. I yy, wielki dla ciebie no, szacun pod tym względem. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Mówią, że wokal to jest najstarszy instrument na świecie. Proszę Państwa, zbliżamy się powoli do końca naszej zabawy i już za chwilę rozstrzygnie się, kto zostanie, final, kto zostanie finalistami drugiej edycji Mam Talent. Tymczasem Dobrze. Tymczasem zapraszamy uczestników drugiej edycji Mam Talent do zaśpiewania wspólnego utworu. Proszę Państwa, we wspólnym utworze wszyscy wokaliści drugiej edycji Mam Talent wykonają utwór It's My Life zespołu Bon Jovi. Gorące brawa!
This is song for the broken hearted. No silent proud for the faded departed.
I'm gonna be just a face in a crowd.
You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never. I'm gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life.
This is for the ones who stood their ground.
For Tommy and Gina, who never back down.
Tomorrow's getting harder, make no mistake. And even lucky got to make your own breaks.
It's my life, it's now or never. I'm gonna live forever. I'm gonna live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life.
Better stand tall when they're calling you out. Don't bend, don't break, baby, don't back down.
It's my life, it's now or never.
I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life.
Wielkie brawa! Teraz zapraszam na scenę wszystkich uczestników tej edycji. I wokalistów, i tancerzy. Wszystkich uczestników. Dobra, idziemy. Proszę Państwa, my już wiemy, kto jest, kto, którzy są finalistami tej edycji. Na pewno wszyscy pokazaliście na bardzo wysoki poziom i już jesteście zwycięzcami, bo się zaprezentowaliście przed całą szkolną społecznością. Więc wielkie brawa dla Was wszystkich.
Jak myślicie, kochani, kto waszym zdaniem dostał się, dostał się do ścisłej trójki? Jakie są wasze typy?
Dobrze, nie będziemy Was już trzymać dłużej w niepewności. Podajemy osoby w przypadkowej kolejności. Finalistami drugiej edycji Mam Talent są Katarzyna Pietranis, Jan Galanty i Michał Ćwik. Pozostałym uczestnikom serdecznie dziękujemy.
Nie byłabym sobą, gdybym się nie dorwała do mikrofonu. Nie, nie dziękujemy, bo ja jeszcze chciałam powiedzieć, że po prostu jesteśmy wszyscy tu pod wrażeniem raz, że odwagi, bo wystąpić przed całą taką dużą publicznością to jest odwaga, ale i talentu, bo muszę powiedzieć, że gdyby ci ludzie wzięli udział w takim profesjonalnym programie Mam Talent w telewizji, to na pewno zadziwiliby publiczność. Także ja jestem też pod wrażeniem i tu mówię w imieniu wszystkich, kto koło mnie siedział. To jest po pierwsze. I jeszcze jedno. Szare eminencje, które tutaj siedzą, bo im nigdy się nie dziękuję, a bez których program by się nie mógł obejść. Chłopaki, pokażcie się. Dziękujemy.
Brawo!
Dodam jeszcze, że Michał Krasucki, Michał, jest absolwentem naszej szkoły. To właściwie jest on pomysłodawcą takich profesjonalnych programów w naszej szkole. To była, to jest jego konik i realizuje to, co kocha. Uczy się w szkole i w tej chwili jest zaproszony do realizacji familiady, tej, którą widzicie w telewizji. Także po prostu Michał, szacun. Przyjechał specjalnie dzisiaj, żeby wziąć udział w naszym programie. Dziękujemy. I oczywiście dziękuję naszym wspaniałym prowadzącym, niech się Hołownia uczy. E, szczególnie dziękuję Kasi, która od początku do końca przy tym programie chodziła. Gratuluję tacie Kasi, dziękujemy za przybycie. Dziękujemy. O, i ja na tyle, ja już schodzę.
Dziękujemy pani dyrektor za te ciepłe słowa.
Kochani, ostateczny głos należy do was. Nie bez powodu, gdy przyszliście tutaj na aulę, na waszych siedzeniach leżały kartki. Proszę, abyście teraz na tej kartce wpisali imię i nazwisko uczestnika, który waszym zdaniem powinien wygrać drugą edycję Mam Talent.
Oczywiście mówimy o finalistach. Tutaj liczą się głosy oddane na troje finalistów. Proszę wystąpcie. Kasia, Janek i Michał. To na nich oddajecie teraz swoje głosy. Zostańcie jeszcze chwilę, zagłosujcie, podliczymy głosy i okaże się, kto został zwycięzcą drugiej edycji. Nagroda jest bardzo wartościowa, są to pieniądze. dwieście złotych dla, dla finalisty, dla pierwszego uczestnika. Zachęcamy do głosowania. Tak, dwieście złotych dla pierwszej, pierwsza nagroda wynosi dwieście złotych, reszta są to nagrody rzeczowe.
Kochani, głosujemy, głosujemy.
Znamy już ostateczne wyniki i wiemy, kto wygrał tegoroczną edycję Mam Talent. Nie przedłużając, trzecie bardzo wysokie miejsce dla Michała Ćwik.
Drugie miejsce, również bardzo wysokie, dla ucznia klasy pierwszej D, Jana Galanty. No i teraz nie mamy żadnej wątpliwości. Zwyciężczyni drugiej edycji Mam Talent, tegoroczna maturzystka, Katarzyna Pietranik.
Pietrani!
Proszę Państwa, dziękujemy za te emocje, dziękujemy, że byliście tutaj z nami. To była wspaniała impreza i nie odbyłaby się, gdyby nie wasze zaparcie i poparcie. Dzięki, do zobaczenia.
Byliście cudowni!